Check the mic and make sure it sound right, boy.
Piotr Jagiełło, zapraszam na kolejny odcinek w Narożniku Jagiełły, dzisiaj poświęcony polskiej wadze ciężkiej. Opowiem Wam o moich odczuciach związanych z walką Mariusza Wacha z Kacprem Meyną i o moich odczuciach związanych z generalną kondycją polskiej kategorii ciężkiej, która nawiasem mówiąc jest niestety dramatyczna. Zapraszam Was na ten odcinek związany z zawodowym boksem. Za nami, jak pewnie doskonale wiecie, dziesięciorundowy pojedynek Mariusza Wacha z Kacprem Meyną w Sopocie, organizowany przez Krystiana Karzyszkę. Ostatecznie sędziowie po dziesięciu rundach wskazali na triumf Kacpra Meyny, z czym, mówiąc krótko, nie do końca się zgadzam. Nie uważam, żeby Mariusz Wach w tej walce był gorszy. Generalne odczucia miałem takie, że to była walka bardzo bliska remisu, a więc pięć rund dla Mariusza Wacha, pięć rund dla Kacpra Meyny, co nie zmienia takiego całościowego oglądu, że sumarycznie trochę lepsze wrażenie po sobie zostawił Mariusz Wach, zatem nie zasłużył na porażkę, tym bardziej w rozmiarze dziewięćdziesiąt dwa do dziewięćdziesięciu ośmiu, jak to było na jednej karcie punktowej. To był taki werdykt, powiedziałbym, wielkanocny, czyli jaja po prostu, no bo nie można powiedzieć, że w tej walce Mariusz Wach wygrał dwie rundy. Wygrał zdecydowanie więcej rund, mało tego, miał zranionego Kacpra Meynę, jak doskonale wiecie. Potem zresztą w wywiadzie już po zakończonym pojedynku w ringu w trakcie transmisji Polsatu Sport opowiadał o tym, że kilka dni wcześniej był jedną nogą u świętego Piotra, ciężko chory na antybiotyku i tak dalej, co nie ukrywam, że no, wzbudziło we mnie aż gęsią skórkę, jak Mariusz Wach o tym wszystkim opowiadał. Ale ta walka niestety, powiem szczerze, wyjaśniła w dość brutalny sposób Kacpra Meynę, no bo jednak czterdziestopięcioletni Mariusz Wach, który momentami szkolił go boksersko, który momentami z łatwością obijał korpus Kacpra, żeby była jasność, ja Kacpra bardzo ceniłem po walce z Adamem Kownackim, po tym co z Kownackim zrobił, jak błyskawicznie z Adamem się rozprawił, ale na, na tle Mariusza Wacha, no mówiąc krótko, nie wyglądał dobrze. Dawno nie widziałem Wacha, który z taką łatwością bił na korpus, trafiał na korpus i absolutnie do samego końca wierzył w zwycięstwo. To jest pokłosie tego, że Mariusz był dużo szczuplejszy niż w ostatnich latach, zresztą jeszcze jakiś czas temu, jak go widziałem przy okazji jednej z gal zawodowych, to po prostu widziałem człowieka wyslimowanego, co kiedyś z Mariuszem się nie rymowało, mówiąc krótko. Znowu dobra robota Piotra Wilczewskiego, który jest na fali, bo pamiętamy styczniową walkę Kamila Bednarka z Janem Czerklewiczem, później to wspaniałe zwycięstwo Macieja Sulęckiego z Ali Machmiedowem, no i teraz takie moralne zwycięstwo z Kacprem Meyną, tak moglibyśmy to określić. Ostatecznie Meyna wygrywa jednogłośnie na punkty, Mariusz Wach przegrywa po raz kolejny, ale po jednej z lepszych walk na pewno w ostatnich latach, jeżeli chodzi o polskie podwórko. Ja widziałem w Mariuszu taką ekstra motywację, taką jak chociażby przed walką z Arsłanbekiem Machmudowem w Kanadzie. Pamiętacie, wtedy poległ Mariusz przed czasem, ale poległ przed czasem też dlatego, że bardzo mocno wierzył w to, że sam Machmudowa przełamie. Tutaj myślę, że o przełamaniu takim mowy być nie było. Mariusz chciał dość metodycznie tę walkę rozwiązać. Na końcu drogi zabrakło też pewnie trochę zdrowia, bo były takie momenty, żeby była jasność, słabszej dyspozycji Mariusza, plus to, że dość łatwo dawał się trafiać, no bo Kacper Meyna nie wyprowadzał lawiny wiązanek ciosów, ale gdy wyprowadzał te uderzenia, to często zaskakiwał nimi Mariusza Wacha, co nie zmienia faktu, że walka była naprawdę bardzo bliska i trochę szczęścia Kacper Meyna miał, ale wiemy też, jak ten biznes jest zbudowany. Ci młodsi często mają szczęście w konfrontacji z tymi starszymi, to nie jest nic nadzwyczajnego, ale tak pomyślałem, że ta walka jest wartościowym punktem wyjścia do dyskusji o generalnej kondycji polskiej wagi ciężkiej, a ta niestety, powiem to brutalnie, a ja jestem przecież optymistą z natury, jest y, tragiczna, jest bardzo, bardzo y, słaba. Mamy y, dzisiaj, rzecz jasna, chociażby po boxrekowym rankingu, numer jeden Łukasza Różańskiego, ale Łukasz Różański, jak wiemy, to był zawodnik kategorii Bridger, który pewnie myśli o wadze ciężkiej, ale długa przerwa z ringiem, ona trwa niestety w najlepsze i Łukasz Różański ma też trzydzieści dziewięć lat, zatem jest już pięściarzem zaawansowanym wiekowo. Nie możemy mówić o tym, że Łukasz Różański jest nadzieją polskiej wagi ciężkiej. Z kilku elementów wiek to jest jedna na pewno z tych danych krytycznych, bym powiedział, ale na przykład taka walka Łukasza Różańskiego z Kacprem Meyną, myślę, że obejrzałaby się z największą przyjemnością, bo to byłaby dobra bitka po prostu, w której dzisiaj na kanwie tej walki Meyna-Wach myślę, że Różański byłby po prostu faworytem, bo tak jak Kacper poszedł w górę po walce z Różańskim, tak dzisiaj troszeczkę spada po walce z, po walce z Kownackim, rzecz jasna poszedł w górę, tak dzisiaj spada po walce z Wachem i znowu się będzie musiał odbić. Młody to jest pięściarz, okej, ma, ma czas, ale myślę, że na dzisiaj nie możemy mówić, że to jest potencjał jakiś nadzwyczajny, biorąc pod uwagę to, co w królewskiej kategorii wagowej się dzieje. A więc na pewno takim liderem wagi ciężkiej dzisiaj jest Damian Knyba, ten, który na co dzień boksuje w Stanach Zjednoczonych pod grupą Top Rank w kooperacji z Łukaszem Kownackim i Erykiem Rachwałem. Damian Knyba wydaje się być po prostu liderem polskiej kategorii ciężkiej. Damian Knyba byłby pewnie zdecydowanym faworytem walki z Kacprem Meyną z kilku elementów, z kilku względów. No między innymi ze względów na parametry. Knyba ma parametry nie gorsze niż Wach, jeżeli chodzi o wzrost, zasięg ramion, to nawet dużo lepsze, ale ma też dużo lepsze parametry, jeżeli chodzi o szybkość, mobilność i pracę nóg. To byłby zawodnik, który arcy by nie pasował Kacprowi Meynie, co do tego jestem przekonany. I tak naprawdę nie mamy na dzisiaj pięściarzy super młodego pokolenia, którzy dobrze rokują. Jest Piotr Łącz, to jest faktycznie zawodnik młodego pokolenia, niepokonany dwanaście do zera, dziewięć K O. Tylko nie zapominajmy o tym, że Piotr jeszcze do niedawna no, okopywał się w kategorii Bridger, Bridger i mówił, że to jest jego wymarzona kategoria wagowa, z czym się absolutnie zgadzam, żeby była jasność, bo też warunki fizyczne powodują, że Piotrek Łącz byłby po prostu dobrym pięściarzem kategorii Bridger. Są już dwa pasy W B C, W B A i pewnie tutaj warto byłoby się faktycznie otrzaskać i okopać. No ale wiemy, że Piotr Łącz ma też ambicje startu w tym turnieju W B C, który w kwietniu startuje. I okej, ten turniej nam powie, z jakim potencjałem zawodnika mamy do czynienia. Jeżeli w tym turnieju pokaże się ze świetnej strony, to wtedy będziemy mogli powiedzieć, mamy prospekta kategorii ciężkiej. Na dzisiaj niestety fakty są takie, że prospekta kategorii ciężkiej takiego z krwi i kości po prostu nie mamy, bo albo to są zawodnicy już bardzo doświadczeni, jak Łukasz Różański, trzydzieści dziewięć lat, Damian Knyba ma dwadzieścia dziewięć lat, też nie jest młodzieniaszkiem i nie ma za sobą na przykład wspaniałej kariery w boksie olimpijskim, która dawałaby asumpt do tego, by mówić, że Damian Knyba to jest naprawdę bardzo wielki potencjał na wielkie rzeczy, co nie zmienia faktu, że ja akurat wierzę w Damiana Knybę i uważam, że jest pięściarzem niedocenianym, z takim również potencjałem niedocenianym. Przekonywał mnie do tego też między innymi Piotr Wilczewski, który kiedyś, pamiętam, jakiś czas temu rozpływał się generalnie nad takimi zdolnościami motorycznymi faceta, który ma ponad dwa metry, jakim jest Damian Knyba. Co gorsza, my nie mamy na dzisiaj w boksie olimpijskim nadziei w superciężkiej kategorii wagowej. Boks olimpijski śledzę od lat, kategorię superciężką śledzę od lat. Tam dominuje Oskar Safarian, ale to jest pięściarz już o ugruntowanej pozycji europejskiej, bardzo dobry na polskim podwórku, w Europie jednak nie przekraczający pewnych granic. I nie ukrywam, że martwię się kondycją wagi ciężkiej w Polsce, ponieważ na zawodowstwie prospektów nie widać, poza tymi nielicznymi wyjątkami zawodników, którzy aspirują do bycia prospektem. Oni na dzisiaj nie są prospektami, a w boksie olimpijskim po prostu tych dużych, rosłych facetów nie mamy. Zatem nie są to widoki, które wzbudzają wielki we mnie entuzjazm, mówiąc krótko, co nie zmienia faktu, że oczywiście w Polsce dalej można robić ciekawe pojedynki w wadze ciężkiej, tylko tych pojedynków jest tyle, że na palcach jednej ręki byśmy je policzyli, a absolutnie hitowym zestawieniem byłaby walka Różański-Meyna. Wydaje mi się, że Damian Knyba, który pokona pewnie w czerwcu Marcina Siwego podczas tej gali w Prudential Center, gdzie zobaczymy Wito Mielnickiego z Kamilem Gardzielikiem, Knyba już zrobi krok do przodu i prawdopodobnie niedługo będzie gotowy na konfrontację z mocnymi zawodnikami z grupy Top Rank, a tam jest kilku takich kandydatów do walk, chociażby Guido Vianello, którego komentowałem ostatnio w słabiutkiej walce, takiej do oglądania słabiutkiej z Richardem Torrezem juniorem. Nie zapominajmy, że w grupie Top Rank jest Jared Anderson, który będzie pewnie chciał się odbudować, a wiemy doskonale, że w ostatniej walce po porażce z Bakole wyglądał słabo łamane na beznadziejnie. Pytanie, czy to byłaby nie, czy to nie byłaby szansa i gwiazdka z nieba dla Damiana Knyby, na przykład taka walka z Jaredem Andersonem na zasadzie w lewo albo w prawo. Wygrywam w prawo ku sukcesom, przegrywam w lewo ku odbudowie. Zatem to też jest pewnie jakaś alternatywa i jakaś opcja dla Damiana Knyby. Mariusz Wach ma czterdzieści pięć lat, prochu już nie wymyśli.
Będzie pewnie dalej zapraszany, testowany i tak dalej. Być może walka rewanżowa z Kacprem Meyną, ona też miałaby sens. No ale zaniepokojony jestem kondycją wagi ciężkiej. Jak przypomnimy sobie czasy Andrzeja Gołoty, Tomasza Adamka, czy nawet te późniejsze, kiedy budowany był Andrzej Wawrzyk przez czas jakiś, czy Artur Szpilka, no, który wyrastał w pewnym momencie na sensację królewskiej kategorii wagowej. I spojrzymy na to, co nas czeka dzisiaj, to myślę, że duża tęsknota w najbliższych latach dosięgnie kibiców boksu w tej konkretnej kategorii wagowej, bo ja uważam, że co do generalnej dyspozycji polskiego boksu, to my idziemy zdecydowanie do przodu. My będziemy mieli w najbliższych latach pewnie dużo lepszy, dużo mocniejszy narybek niż to było w ostatniej dekadzie nawet. Ale po prostu nie ma rosłych facetów. W Stanach Zjednoczonych problem z kategorią ciężką jest taki, że po prostu ci wielcy idą do N B A, idą do N F L, a u nas ci wielcy gdzieś się rozmywają, nie wiem, może siatkówka trochę zabiera nam takich materiałów. Wilfredo Leon, wspaniały siatkarz, jest miłośnikiem boksu, urodzony na Kubie. Nieszczęście, w cudzysłowie oczywiście, dla kibiców boksu polegało na tym, że Wilfredo Leon postawił na siatkówkę, choć jest wybitnym siatkarzem, więc tutaj nie ma o czym rzecz jasna dyskutować, ale jest po prostu problem z rosłymi facetami, którzy w Polsce do boksu mieliby trafiać i to mnie martwi, ponieważ myślę, że pretendenta do Mistrzostwa Świata to my się możemy w najbliższych latach po prostu nie doczekać i to będzie kłopotliwe. Mimo tego wszystkiego z, z tym optymistycznym tonem nas zostawię, że w wielu innych płaszczyznach boksu olimpijskiego i zawodowego pójdziemy do przodu, w wadze ciężkiej niekoniecznie. Zachęcam Was do polubienia tego materiału, podzielenia się swoimi wizjami, czy Wy widzicie kogoś takiego w królewskiej kategorii wagowej, kto mógłby nas uratować i jakie walki polsko-polskie ewentualnie widzielibyście w tych zestawieniach. Zapraszam do lajkowania tego materiału, do subskrybowania mojego kanału. Przy okazji dziękuję bardzo za coraz częstsze odwiedzanie kanału, bo jeden z filmów ma już ponad dziesięć tysięcy wyświetleń, co dla mnie jest naprawdę wspaniałą wiadomością i takim paliwem napędowym do dalszej pracy, a tej w najbliższym czasie z pewnością w boksie nie zabraknie. Piotr Jagiełło, kłaniam się nisko, dziękuję za wspólnie spędzony czas i szukajmy cudów w królewskiej kategorii wagowej. Do zobaczenia, kłaniam się.
Check the mic and make sure it sound right, boy.